Trzeba mieć niespotykane umiejętności, żeby takie coś doprowadzić do takiego, do takiego stanu. Przynajmniej raz w roku tu trzeba. Mała przechadzka przed większym zwiedzaniem. Ale powiem Ci, że trzeba mieć niespotykane umiejętności, żeby takie coś doprowadzić do takiego, do takiego stanu.
Witajcie moi drodzy. Ten film zacznę nieco inaczej. Jest on dedykowany osobie, bez której pewnie nie byłoby tego kanału, nie byłoby całego urbexu. Dedykuję go mojemu ojcu, który ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego, tato. Film, który dzisiaj obejrzycie, powstawał przez siedem lat, a raczej tworzą go nagrania z siedmiu lat. Mniej więcej pojawialiśmy się tam z tatą co rok i co rok dokumentowaliśmy, jak to miejsce się zmieniało. Część z budynków, które tutaj zobaczycie dzisiaj, już nie istnieje. Kozubnik na przestrzeni lat bardzo się zmieniał. Zyskał też nowego inwestora i z Mekki urbexu, jeżeli można nazwać to miejsce. Eee, stał się obecnie kurortem spa, chociaż w dalszym ciągu pozostały tam dwa bardzo interesujące budynki, ale o tym za chwilę. Miejsce, które widzicie na tym nagraniu, jest to opuszczona część, w której znajdował się basen. Niestety ta część została już wyburzona i w tym momencie, jeżeli dobrze pamiętam, całkowicie zrównana z ziemią. W tym momencie znajduje się tam lądowisko dla helikopterów.
Ale trochę historii. Kozubnik, a raczej zespół domów wypoczynkowo-szkoleniowych H P R Porąbka Kozubnik, powstał na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych na rzecz Hutniczego Przedsiębiorstwa Remontowego w Katowicach. Czas spędzali tam pracownicy zakładów Hutniczego Przedsiębiorstwa Remontowego w Katowicach, ale także i partyjni dygnitarze. W latach siedemdziesiątych ośrodek przypominał miasteczko. Na siedmiu i pół hektarach stało jedenaście hoteli ze szkła i aluminium, które w tamtym momencie mogły przyjąć pięćset gości. Czekały także płyty kryte pływalnie, korty, sauna, wyciąg narciarski, trzy restauracje, stołówka oraz pięć barów, więc jak sami widzicie, ośrodek był ogromny. Miał także własne ujęcie wody, oczyszczalnię ścieków i awaryjny system zasilania wyposażony w dwa silniki wyjęte z czołgów. Czasy świetności Kozubnika skończyły się wraz z końcem P R L-u. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawiła się firma, która wykupiła ten teren. Jednakże w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym sąd ogłosił upadłość tej firmy, która była winna swoim wierzycielom dwadzieścia osiem milionów złotych. To odbiło się na dalszych losach ośrodka, który poupadał w coraz większą ruinę, był coraz bardziej rozkradany.
Uważaj tu, nie wchodź tu, nie wchodź tu.
Cholera, jest dziura pod tym.
Dlatego daj mi przejść.
Kurde, te latarki zapomniałem.
<laughs> Czekaj, latarkę włączyłem, jak to tam wygląda.
Powinno być lepiej widać. Tu na dół. Aha.
Jest, nie?
Jest.
Jednym z budynków, który można oglądać do dziś, właśnie teraz Wam przedstawiam. Najprawdopodobniej jest to jeden z budynków gospodarczych, ale jego przeznaczenie nie jest mi do końca znane. Biorąc pod uwagę rozkład pomieszczeń w tym budynku, równie dobrze mógłby być to jednak budynek, w którym mieściły się biura dla osób, które kierowały tym ośrodkiem.
Bokiem. A tu jeszcze wyżej są. Uważaj tam. Nie chodź mi tam.
Pozostało, popatrzcie, <laughs> pozostałości po prysznicu. Jezu, jaka ruina. Popatrzcie, ktoś sobie tutaj ławkę zrobił. Z bloków kamiennych.
No bo tu siadam. No. Tu rozwalone. I siód na nim. Nie podchodzę, mam pietra. Boję się, dawno nie chodziłem po tak. Od tego czasu mam takie urazy, jak nie wiem.
Tam masz przejście do tej dalszej części. Czekaj, ja tam tylko wejdę tak. Jest. Fajna podłoga.
Muszę iść,
Czekaj, ale gdzie oni tu weszli na dach?
bo mnie tu dusi. No tu jest wejście. Po schodach i dalej wyżej jest. Schody są wyżej. No. Nawet wy, wyglądają zdrowo, ale nie chce mi się tam iść.
Będzie trzeba uważać, jakby... Nie musisz, ja tam wyjdę sam. To nie jest jeszcze wejście na dach. Jeszcze wyżej jest.
Czy wyżej schody lecą?
E, może nie tu, ale nade mną nie ma przestrzeni otwartej. Da, tak, są schody na dach. Nawet wyjście na dach bez schodów.
Tam już jest dach?
Chyba tak, czekaj, zaraz ci powiem. Mhm, tu już jest dach. Tak, jeszcze jedna klatka. Nie, tutaj to jest ostatnia klatka schodowa. Jak dasz radę jeszcze wejść tutaj?
Boi.
Spokojnie, nic się nie stanie. I tutaj, tu. Totalna ruina, panie.
A to siedzieli na dachu wtedy?
Tak, na dachu.
Tutaj byli, a tu jest taras fajny. Ale nie chodź tam. Tu byli, nie?
Aha.
Ura, gdzie gdzieś coś będzie dziura.
Następnie poznaliśmy kolejny budynek, który schowany był w lesie.
Ale robi to mega wrażenie. Ja nie wiem, czy to uchwycę tak na kamerze. Mega wrażenie to robi. <laughs> Dobra. Przypuścisz mnie?
Nie chcę też tego malucha zostawiać za daleko.
Też nie chcę. Bo moglibyśmy przejść tam i wyjdziemy tu.
Nie.
Tamtym wyjściem wyjdziemy tu.
Nie ma.
Popatrz, ale to w ogóle nie zaczęło, nie... Tam jeszcze piasek jest, patrz. Jeżeli się nie mylę.
Tam jest domek, jest jakiś u góry.
Wiem. Popatrz się, tu nawet schodów nie ma zrobionych. Patrz.
Gdzie?
Tylko musisz tu wyjść. Widać, że jest zostawione miejsce na schody.
Może gdzieś są w środku.
A schodów nie ma.
Nie ma schodów?
Nie ma.
Jak chcesz się dostać, to musisz się tu wydrapać, co?
No popatrz się, albo się rozwaliły te schody. Zobacz, jak jest w innych pomieszczeniach. Tu jest całkiem oddzielne, popatrz się. Tu.
No widzę.
Ale takie dziwne, fajne ściany. A czy da się przedostać tam? Jezus Maria, ile tu komarów. Nie, ninją to ja nie jestem. Więc w tym momencie tu do tego domku są zamknięte drogi. Z tych dwóch pomieszczeń. Nie, nie wchodź tu lepiej. To jest burza. Kibel.
A tu dach nie jest zepsuty. Tu by można było wyremontować. Bo dach blaszany. Na kurwa.
Przeznaczenia kolejnego budynku do końca nie znam. Podczas rozmowy z osobą, która mieszka bardzo niedaleko tego ośrodka, dowiedziałem się, że miała być to hala sportowa i pomieszczenia, które miały tę halę obsługiwać. Ale jaka jest prawda? Nie wiem. Jednakże jedno jest pewne. Budynek nigdy nie został ukończony.
Zobaczcie, co jest na górze.
Te schody też wyglądają.
Tylko to musisz zrobić... O kurde! Taka ogromna góra.
Przynajmniej raz w roku tu trzeba być. E, budynki należące do e, opuszczonego ośrodka wypoczynkowego w Kozubniku. Zobaczymy. Może tu wejdziemy.
Tu jeszcze nie.
Tutaj jeszcze nie szliśmy, no ale pomimo, że słabo widać, tu nie ma nic ciekawego w tej części.
Można chyba zjadłem pierwszy.
A, tu jest jakiś mostek.
Daj na
A tu jest droga wyżej. Nie wiem, gdzie ten mostek prowadzi. Ale dość fajnie wygląda.
Jak się potem okazało, nie było tam nic.
Tutaj. Zobaczmy, co jest tutaj. Bardzo urokliwy budynek. Z widokiem na drogę. O, się zmywam, bo ktoś jedzie. Wow.
Dziękuję bardzo, że towarzyszyliście mi w tej wspominkowej historii i mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję, jakiś komentarz bądź łapkę w górę. Bardzo dziękuję, widzimy się na następnej wyprawie. Hejka!